Nie było już innego sposobu ratowania ojczyzny w tak nieszczęśliwym stanie, jako uciec się do Tatarów, szukając pomocy u tych, którym drogo opłaciwszy wiarołomną przyjaźń, widział z żalem naród, jako zaraz po uczynionym pokoju dnia 16 grudnia splądrowali Wołyń i Podole, 30 tysięcy obywatelów zagarnąwszy w niewolą. Wysłany do Krymu, Marian Jaskulski, strażnik polny koronny, uczynił przymierze z Mehmetem Gerey, następcą Jaslan Gereja, przyrzekając mu imieniem króla i Rzeczpospolitej płacić corocznie na kształt żołdu 90 tysięcy złotych, tudzież szlachtę będącą w niewoli kosztem Rzeczpospolitej wykupić. Tym sposobem, jak mniemano, odciągniony był chan od przyjaźni i związku z Chmielnickim. Z tym wszystkim nie tak przyjaźń nasza, jako raczej zemsta nad Chmielnickim za wzgardę, którą mu okazał, iż mniej poważał sobie przymierze jego, znalazłszy wsparcie od Moskwy, była powodem chanowi na stronę naszą, obiecując 30 tysięcy Tatarów przeciw wspólnemu nieprzyjacielowi. Jak tylko hetmani odebrali wiadomość o posiłkach Tatarów, natychmiast 27 października udali się do Baru. Wojsko nasze składało się z jazdy 20 tysięcy i 8 tysięcy piechoty, a tymczasem poczyniono nowe zaciągi. Czarniecki, ponieważ każda chorągiew miała swego wodza, prowadził pułk królewski. Do tego wojska przydać także należy 1200 muszkieterów, których Fryderyk Wilhelm, elektor brandenburski, z obowiązku hołdu przysłał pod komendą Hieronima Kalsteina, pułkownika swego. Wszystkie te wojska zgromadziły się pod Szarogród, częścią iż to miasto było na pograniczu zbuntowanej Ukrainy, częścią iż tam hetmani spodziewali się posiłków, które przybyć miały od chana. Pierwszym wstępem do wojny było wkroczenie wojsk naszych na Ukrainę. Postrach rzucony na nieprzyjaciół przymuszał pobliższe miasteczka, iż bez oporu otwierały bramy. Ale gdy część wojska naszego podstąpiła pod Buszę, miasto podobne nieco do Kamieńca, dla skały, która je zewsząd czyniła obronnym, mieszkańcy, których rachowano do 12 tysięcy, dufając w straż i obronę miejsca, pierwsi się oparli. Skoro bowiem pułk królewski podstąpił pod skały, najprzód gęstymi pociskami razić go zaczął nieprzyjaciel, a potem, wypadając z miasta, przymusił do tego, iż się nazad cofnął od wałów. Przypadek ten zapalił gniewem żywego z natury Stefana Czarnieckiego, zwłaszcza gdy kozacy, patrząc jak uchodzili nasi, kazali po wszystkich cerkwiach uderzyć w dzwony, czyli na urągowisko, czyli też ogłaszając zwycięstwo.
Czekał więc z niecierpliwością posiłków, aby wsparty większą siłą skuteczniej mógł uderzyć na miasto. A skoro tylko kilka pułków przybyło mu na pomoc, ruszył się z wojskiem i uderzył na niższą bramę, gdzie widział lepszy przystęp dla siebie. Tam, dawszy kilkakrotnie dowody męstwa, po żwawej i długiej utarczce, wpadł na koniec do miasta. Ale gdy wojsko swoje wprowadza i ściga orężem nieprzyjaciół, wszczął się pożar w mieście, który broniąc przystępu nacierającym, a zasłaniając mieszkańców, iż bezpiecznie stawić się mogli, przymusił na koniec naszych, iż ustąpili z miasta. W tym pomieszaniu Czarniecki, zasłaniając swoich, w nogę był postrzelony. Wilczkowski, rotmistrz, strzałą raniony w głowę i 30 z towarzystwa zostało na bojowisku. Z tym wszystkim przypadek ten nie odwiódł bynajmniej Czarnieckiego od przedsięwzięcia. Nie chcąc jednak, aby go drogo kosztowało wzięcie tego miasta, wysłał trębacza z oznajmieniem mieszkańcom, aby się poddali. Ale widząc, iż go nawet nie przypuszczono do bramy, kazał dać znak do boju, za którym wojsko nasze uderzyło na nieprzyjaciela z tak wielką natarczywością, iż podstąpiło pod wały mimo gęstych pocisków. Nie mogąc jednak wpaść do miasta dla skał, które je otaczały, odstąpiło powtórnie ze znaczną stratą swoich. Patrzał na to z żalem Czarniecki, który chociaż ranny, nie zsiadał jednak z konia, będąc na czele pułków straży, którą prowadził. A gdy objeżdża miasto, przypatrując się skąd by pomyślniej mógł uderzyć na oblężeńców, postrzegł, iż z tej strony, którą staw oblewał, najmniej było obrony. Przeto, kazawszy rozkopać groblą i upuścić wody, osuszonym miejscem wprowadził straż swoją na wały. Najpierwszy Balent, chorąży pułku Koryckiego, młodzieniec pięknego serca, wdarwszy się na sam wierzchołek i mając w ręku chorągiew świętego Michała, przywołał swoich, ogłaszając zwycięstwo. Zbiegli się natychmiast mieszkańcy, dając opór wpadającym na wały, a gdy jeden z szeregowych podpalił dom najbliższy i pożar wszczęty coraz się bardziej szerzył, oblężeńcy, częścią strwożeni tym nagłym przypadkiem, częścią zdjęci rozpaczą, sami domy swoje podpalać zaczęli i wspólnie się żegnając, jedni drugim śmierć zadawali. Ta dzikość widzieć się dała w samych nawet kobietach, które przez wściekłą jakąś nienawiść, czyli też przez rozpacz, w ogień albo w studnie wrzucały siebie i dzieci. Tak dalece, iż żona setnika nazwanego Zawistny, zabiwszy ręką swoją męża, usiadła na baryłce prochu i podpaliła go pod sobą, aby nie wpadła żywo w ręce zwycięzcy.
Przez całą noc paliło się miasto, a srogość, którą pokazali nasi w wycięciu mieszkańców, ściągnęła plamę na samego wodza, nie usprawiedliwiając go, iż w owych wiekach nie znał zwycięzca praw ludzkości i okrucieństwo poczynał za tryumf, a dzikość za potrzebę wojenną. Przeszło 16 tysięcy obojej płci zginęło w tym mieście. Największe jednak okrucieństwo, które wojsko nasze popełniło naówczas, dało się widzieć po dobyciu Buszy. Obok tego miasta była jaskinia w skale, do której wiele oblężeńców obojej płci schroniło się, uciekając przed srogością zwycięzcy. Już odpoczął był żołnierz, otarłszy oręż zbroczony krwią mieszkańców, gdy pacholicy, szukając wszędzie łupu po śladach kobiet uciekających, tudzież i zostawionych po drodze chustkach, które im bojaźń z rąk wyrywała, doszli do owej jaskini i w niej 70 osób schronionych z rozkazu Celarego rotmistrza niemiłosiernie wycięli. Nadaremnie wycieńcza to okrucieństwo dziejopis owych czasów Kochowski, składając na upór i zaciętość niechcących się poddać, chociaż im czyniono, jak mówi, nadzieję darowania życiem. Bojaźń, która ich nagnała w to miejsce i z drżących rąk w ucieczce wyrywała chusty, odmienić się nie mogła tak nagle w rozpacz, widząc się bezbronnymi. Po wycięciu Buszy wodzowie nasi udali się do Bracławia, obiecując sobie, iż za zdobyciem tego miasta, którego bronili Bohun, Zelenecki i Puszkarenko, pułkownikowie kozaccy, z 12 tysiącami swoich, wszystkie inne miasteczka poddadzą się zwycięzcy. Najprzód wysłani byli od hetmana Czarniecki i Jędrzej Potocki, aby przebrawszy się przez najgęstsze lasy, podstąpili pod Bracław i powzięli wiadomość o stanie i liczbie nieprzyjaciela. Czarniecki, wypełniając jak najpilniej rozkaz hetmana, przybył manowcami pod miasto i wysławszy szpiegów, powziął od nich wiadomość, iż nie było nigdzie ani pikiety rozstawionej po polu, ani żadnej obrony na wałach. Co większa, bramy miasta otwarte i opuszczone od straży czyniły wolny przystęp każdemu. Znosząc więc sobie i nie nadaremnie, iż Bohun uczynił jakieś zasadzki, wyprowadził straż swoję w dobrym porządku i stanął na równinach, w takiej odległości od miasta, iż mu nic szkodzić nie mógł nieprzyjaciel. Natychmiast postrzegł na wałach zbiegających się do obrony i dających ognia. Jakoby niespodziewanie napadło na nich wojsko. Czarniecki, oszukawszy chytrość Bohuna, czekał na przybycie hetmana, do którego wysłał z uwiadomieniem o stanie nieprzyjacielskim, okazując wszelką gotowość do dania oporu.
Widząc naówczas Bohun, iż zamysł jego był nadaremny i że hetmani uszli w porządku z wojskiem, wyszedł ze swemi w pole, udając, jakoby chciał zajść naszym drogę i spotkać się, skoro tylko obydwa wojska zbliżą się ku sobie. Ale postrzegłszy większą siłę naszych i wielką ostrożność, którą mieli hetmani przestrzeżeni od Czarnieckiego o zdradliwych jego zamysłach, udał się w prawą stronę i stanął obozem nad brzegiem rzeki Bog zwanej. Tymczasem pułki nasze, ścigając w porządku nieprzyjaciela, zadanym znakiem do bitwy pod rotmistrzami Kosakowskim, Borowskim i Gołuchowskim, ucierać się zaczęły, którym dając pomoc strażą swoją Czarniecki uderzył z boku na nieprzyjaciela i pomieszał mu szyki. Zebrał jednak swoich Bohun i dając żwawy opór rozpoczął bitwę, która z początku dosyć niepomyślna była dla Polaków, ale na koniec zmieszany nieprzyjaciel męstwem i statecznością naszych, a osobliwie trzema pułkami, które prowadził Kaliński, rozumiejąc, iż były nowymi posiłkami, ustąpił z bojowiska, zostawiwszy trzech pułkowników swoich i blisko 2000 kozaków zabitych. Z naszej strony między znaczniejszymi Bulent, który podczas oblężenia Buszy dał wielkie dowody męstwa, gdy jednego z pułkowników kozackich pojmanego chciał żywo przyprowadzić do hetmana, obskoczony od nieprzyjaciół poległ, broniąc się mężnie. Jeszcze wojsko nasze uganiało się za nieprzyjacielem, gdy hetmani odebrali wiadomość od zbiegłego Bulgara, iż kozacy, spaliwszy większą część Bracławia, popsowawszy fosy i wały, potopiwszy harmaty, wyszli z miasta i zrzucili most z Bogu, trudniąc przeprawę naszym, aby tym sposobem mieli czas do ucieczki. W takim stanie dostał się Bracław naszym, który nie mając czasu umocnić, a bardziej nie przewidując, jak wiele naszym zależy, aby mieć twierdzę w pośród nieprzyjaciół, opuścili hetmani, posuwając się z wojskiem w głębszą Ukrainę. W tej drodze wszystkie pomniejsze miasteczka, przez które wojska nasze przechodziły, oprzeć się nie mogąc zwycięzcy, otwierały bramy. A gdy Melin Gerey, syn zmarłego Chana, przybył z 18 000 Tatarów, hetman wielki koronny, Stanisław Potocki, złączył się z nim i dnia 20 stycznia 1655, przystąpiwszy pod Humań, kazał dobywać miasta. Dosyć pomyślnie powodziło się naszym z początku. Rzucone bomby spaliły kilka domów, a wojsko nasze, coraz bliżej podsuwając się pod wały, ściskało zewsząd oblężeńców, broniąc przystępu z żywnością.
W pośród nadziei, iż w krótkim czasie podda się Humań, odebrał hetman wiadomość, iż znaczne wojsko idzie na odsiecz w oblężeniu będącym. To doniesienie o niespodziewanym przybyciu nieprzyjaciela strwożyło cały obóz, zwłaszcza gdy liczba naszych była nierównie mniejsza. Jednakże złożywszy radę, hetman postanowił uprzedzić nieprzyjaciela i zajść mu drogę. A gdy tym końcem rozrządza swemi, odebrał powtórną wiadomość, iż Tatarowie, spotkawszy się z podjazdem kozackim po krótkiej, ale żwawej utarczce, spędzili z miejsca Puszkareńka i przymusili go, iż uciekając, schronił się do Ochmatowa. Zaraz więc kilka pułków naszych z hetmanem polnym Stanisławem Lanckorońskim i oboźnym koronnym Stefanem Czarnieckim udały się ku temu miastu. Radził Czarniecki, aby nie czekając na piechotę, która za niemi nadciągnąć miała, pułki nasze uderzyły na miasto. Ale hetman, czyniąc zwłokę przez dzień cały, gdy dopiero nazajutrz nadciągnęła piechota z dwoma harmatami, kazał dać ognia do miasta. Czym ostrzeżony Chmielnicki, iż wojska nasze były w bliskości, miał czas ujść z niebezpieczeństwa, w którym się znajdował. Jechał on naówczas sankami z Buturlinem i byłby niechybnie wpadł w ręce Roszczyca, wysłanego z lekkim podjazdem, gdyby huk z harmat nie ostrzegł go, iż był w niebezpieczeństwie i nie dał mu dosyć czasu, aby pułki, po które posłał, przybyły mu na pomoc. Ścigał go jednak Roszczyc mimo oporu kozaków, aż na koniec z obydwu stron ustawione wojska do boju nadciągnęły ku sobie i krwawą bitwę rozpoczęły pod wieczór. 60 tysięcy piechoty moskiewskiej, 80 harmat większych i przeszło 30 tysięcy kozaków składało liczbę i siły wojska nieprzyjacielskiego. Gdy z naszej strony, prócz mniejszej nierównie liczby, nie było żadnych harmat, a co większa, szczupła bardzo piechota, całą więc nadzieję pokładał szczególnie hetman w męstwie i ochocie swoich. Ogień z przeciwnej strony był tak gęsty, iż pośród ciemnej nocy widzieć można było nie tylko porządek wojska, ale każdego z osobna w miejscu swoim rozeznać. Przez 5 godzin trwała krwawa bitwa, aż na koniec, gdy jazda nasza przełamała nieprzyjacielską jazdę, piechota także spędziła z miejsca moskiewską i przymusiła ją, aby ustąpiła do obozu, zostawiając 16 mniejszych harmat, które się dostały naszym. Chmielnicki przez resztę nocy z całym wojskiem obóz swój umacniał, nie chcąc uchodzić z miejsca dla zasadzek, których się obawiał. I w takim był pomieszaniu, jakoby śmierć sobie miał zadać. Przeszło 9000 Moskalów znaleziono zabitych, 20 harmat dostało się naszym, oprócz rzeczonych wyżej 14.
Z tym wszystkim żałosne także było to zwycięstwo dla naszych. Polegli na bojowisku Łabęcki, Grodecki, Siemiaszko, Weszchliński, pułkownikowie, 4 rotmistrzów, 13 chorążych, 20 towarzystwa, oprócz piechoty, która znaczną klęskę poniosła. Hetman, postrzegłszy, iż Chmielnicki dobrze był opatrzony, nie śmiał go atakować, ale otoczył obóz i przez 5 dni trzymał go w oblężeniu. Tymczasem Chmielnicki, widząc się w ostatnim niebezpieczeństwie, przyzwał do siebie w nocy Karachmeta Murzę, wodza tatarskiego, którego przekupiwszy 10 000 czerwonych złotych, uszedł przez zdradę Tatarów. Poszedł za nim w pogoń hetman ku Humaniowi, ale widząc, iż mu przybyły posiłki, cofnąć się musiał nazad, a dla ciężkich mrozów, które dokuczały wojsku, udał się w przeciwną stronę i rozstawił swoich w bliskości na stanowiska zimowe. Wyszedłszy z niebezpieczeństwa Chmielnicki, wysłał Bohuna i Zeleneckiego, aby napadali na naszych i spędzili ich z stanowisk zimowych. Ale hetman polny, uwiadomiony o tym od zbiegłego kozaka, zebrawszy jak najspieszniej posiłki i złączywszy się z Wojciechowskim, wodzem 27 chorągwi posiłkowego wojska Wołochów, udał się przeciw nieprzyjacielowi, a uprzedzając zamysł jego, gdy nań niespodziewanie napadła, najprzód miesza mu szyki, a potem za pośpiechem Stefana Czarnieckiego tak pomyślnie zwraca, iż oba hersztowie kozaccy przymuszeni byli ucieczką ocalić życie. Po tym zwycięstwie Kiesieńcze, Krystynipole, Kiryowka, Leszczynowka, Berestki i wiele innych miasteczek poddało się naszym. Wkrótce jednak niedostatek żywności przymusił hetmana, iż udał się ku Dniestrowi i w tamtejszych stronach rozstawił wojsko na stanowiska zimowe. Z tym wszystkim, chociaż dobre miejsce obrał był hetman na stanowisko, w którym by wojsko nasze odpoczęło od pracy, niedługo jednak używał tam spokojności. Jak tylko bowiem pierwsze ciepło uczuć się dało, kozacy na kształt zjadliwego robactwa, które zima umarza, a ożywia wiosna, z domów się ruszyli i częścią na Tatarów, częścią na naszych, po różnych miejscach napadając, urywali po trochu. Wojsko nasze zwątlone na siłach, skaleczała piechota i przemrożone konie niewiele czyniły nadziei pomyślnego zakończenia tej wojny. Zwłaszcza gdy niepłatny żołnierz, próżno oczekując wyznaczonego dnia na wypłacenie zaległego żołdu, nie chciał na koniec odbywać powinności swoich. Oprócz tego zaraźliwe choroby, częścią z odmian nagłych powietrza, częścią z niedostatku żywności, tak częste widzieć się dały, iż można było przyrównać tę klęskę do zarazy morowej.
Jednakże hetmani, mimo tylu nieszczęść, nie tracili serca do pracy i przykładem swoim dodawali ochoty wojsku całemu. Ujście, Bersady, Kamienica mocą były zdobyte, a Polacy na kształt owego społeczeństwa w bajce, którego lew całą zdobycz przywłaszczał sobie, bili się szczególnie dla korzyści Tatarów, którzy i jeńców, i zdobycz zabraną przesyłali do kraju swego. Gdy w większej coraz pracy zostawało wojsko i mniej miało nadziei odebrania własności swojej, a tym bardziej jakiej nagrody, zaczęło opuszczać obóz, osobliwie gdy znaczniejsze osoby pod różnym pozorem powracały do domu. Mimo jednak zmniejszonych sił, przez to uchodzenie wojska, wielu było takich, którzy trwali w chwalebnym przedsięwzięciu, a których imiona godne są, aby przeszły do potomności. Takimi byli oprócz obydwóch hetmanów oboźny koronny Stefan Czarniecki, Jan Sobieski, starosta jawornicki, którego imię kroniki nasze mieszczą w liczbie nam panujących, Potocki, starosta winnicki, Cetner, kasztelan halicki, Suchodolski, Sokolnicki, Korycki i innych wielu gorliwych o dobro ojczyzny. Z tym wszystkim chęć dobra kilku nie mogła odwrócić nieszczęść, które się zewsząd zlewały. Oprócz nieprzyjaciół domowych i Moskwy plądrującej granice, nowa burza wszczęła się od północy. Najprzód więc Stefan Czarniecki odebrał rozkaz od króla, aby część wojska ukraińskiego powróciła z nim do kraju. Ale ten rozkaz tak był tajemny, iż nikt domyślić się nie mógł, dlaczego by umniejszano sił hetmanowi, które i tak szczupłe były, aby mógł się oprzeć skutecznie potężnemu nieprzyjacielowi. Odjazd Czarnieckiego był przyczyną wielkiego zażalenia Tatarów, którzy się użalali, iż im odebrano męża nieustraszonego serca i walecznego w dobywaniu miast obronniejszych. Wkrótce po tym i hetmani polny z pułkami swemi wezwany od króla zostawił samego tylko Stanisława Potockiego, hetmana wielkiego koronnego, który postradawszy znacznej części piechoty i najlepszych w boju mężów, taki koniec obiecywał dalszej wyprawy, jakiego każdy mógł się spodziewać przy słabych siłach pośród największych rozruchów.